Witam, w tym poradniku pokażę Wam, co zrobić, jeśli po instalacji nowych sterowników lub po zmianie karty graficznej, no, czyli zmienieniu sterowników na inną firmę lub nowy model, co zrobić, jeśli nie ma naszej rozdzielczości dostępnej w zmianie rozdzielczości tu normalnie na pulpicie. Spotkałem się z tym jakieś trzy miesiące temu i też nie wiedziałem, co robić. Nie, nie znalazłem żadnego poradnika na YouTube, tylko w jakimś tam forum był jakiś jeden post, który, który znalazłem po tygodniu szukania. No cóż. A więc wchodzimy w panel sterowania nvidia. Panel sterowania nvidia. Wystarczy wpisać sobie panel i tu nam się pokaże panel sterowania tutaj. Niestety nie wiem, no ten sposób nie będzie raczej działał przy kartach graficznych A M D. No na pewno tam jest podobne narzędzie jak panel sterowania nvidia, ale no, nigdy nie miałem takiej karty graficznej innej niż nvidia i nie wiem, jak to zrobić. Wchodzimy wtedy w zmianę rozdzielczości i powiedzmy, że tego nie ma. Tego nie ma. To jest właśnie mój monitor. Rozdzielczość mojego monitora maksymalna tysiąc czterysta czterdzieści na dziewięćset. Takiego mam starego dziadka monitor. Tego nie ma. No i jak zrobić na przykład swoją rozdzielczość? Naciskamy dostosuj. Powiedzmy, że o, dalej tego nie ma. Utwórz rozdzielczość dostosowaną. I tutaj wpisujemy. Usuwamy to. A, jeszcze już jest. Tu wpisujemy swoją piksel w poziomie, czyli tysiąc czterysta czterdzieści, tysiąc osiemset, tysiąc dwieście sześćdziesiąt czy inna, a tutaj linię w pionie, czyli tysiąc, tu może być tysiąc dwadzieścia cztery, tutaj dziewięćset. I częstotliwość odświeżania, tego najlepiej nie ruszamy, gdyż jeśli zmienimy na za wysoką, to będzie nam latać czarny napis out of range. I nagram jeszcze kolejny poradnik, jak naprawić taki problem, gdyż też nie spotkałem, jak to naprawić. No, a więc naciskamy test. Tutaj oczywiście już mam tą rozdzielczość, więc wyskakuje, że jest zduplikowana, ale wtedy powinno nam się zmienić rozdzielczość w komputerze. I to wszystko. Dziękuję.